Od tajemniczego śmieszka, który ubiera gołębie w kapelusze kowbojskie, po sklep, który każe swoim pracownicom nosić specjalne odznaki, kiedy przechodzą te dni w miesiącu. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na kolejne dziesięć najciekawszych newsów tygodnia. Numer dziesięć. Paskudne swetry świąteczne to obowiązkowy element każdych świąt. Jednak jak widać, w tej całej paskudności również istnieje granica. Kanadyjski Walmart musiał aż wystosować oficjalne przeprosiny po tym, jak w jego ofercie pojawiły się swetry z Mikołajem, który siedzi przed trzema kreskami białego proszku, trzymając rulon w ręce, a pod wszystkim widnieje w tym przypadku dwuznaczny napis Let it snow. Numer dziewięć. Gołębie w Las Vegas stały się medialną sensacją po tym, jak ktoś nieoczekiwanie zaczął im zakładać kowbojskie kapelusze. Jednego z nich nazwano nawet Cluck Norris, od angielskiego słowa oznaczającego gdakanie. Cały prank przestaje być już jednak taki śmieszny, kiedy zdamy sobie sprawę, że kapelusze przyklejono do ich głów za pomocą superglue. No cóż, mówi się, że jak chce się być pięknym, to trzeba cierpieć, ale te gołębie raczej mają gdzieś, jak wyglądają. Numer osiem. Rosyjska telewizja pracuje nad reality show o nazwie Island, które ma mieć miejsce w klasztorze zlokalizowanym na małej wyspie z dala od cywilizacji. Weźmie w nim udział dziesięciu chętnych, którzy rozpoczną życie zakonników. Do ich zadań będzie należało mycie podłóg, robienie świec czy spotkania z księżmi, a wszystko po to, aby odnaleźć odpowiedzi na nurtujące ich pytania. Numer siedem. Debbie Karemer, która piętnaście lat temu przeszła operację zmiany płci i stała się mężczyzną Lee Harrisem, nieoczekiwanie zmieniła zdanie i z powrotem chce stać się kobietą. Można by powiedzieć, że kobieta rzeczywiście zmienną jest, ale w tym przypadku chodzi o to, że kobieta w końcu zrozumiała, że to nie jej płeć była problemem, tylko paniczny strach przed gwałtem, przez to, że w młodości była wykorzystywana przez swojego ojca. Numer sześć. Rosję opanował nowy trend falowanych ust, zwanych także diabelskimi lub ustami ośmiornicy, polegający na wypełnieniu krawędzi górnej wargi, aby stworzyć falowany kształt. A wszystko to dla lajków na Instagramie. Nie wiem jak wam, ale mi to trochę przypomina jakieś hemoroidy wychodzące z tyłka. Jak widać, tipsy, sztuczne rzęsy i kilo tapety na twarzy karynom już nie wystarczą. Zawsze znajdą coś nowego, co odwróci uwagę mężczyzn od ich ptasiego muszczku. Numer cztery. Japoński sklep z kobiecymi artykułami poprosił swoje pracowniczki, aby nosiły specjalne odznaki informujące, że przechodzą właśnie okres. Na odznace widnieje kreskówkowa postać Seiri-chan, znana jako japoński symbol menstruacji. Właściciele sklepu bronią się, że chcieli w ten sposób walczyć z piętnowaniem kobiet, które przechodzą ciężkie chwile, jednak efekt był dokładnie odwrotny, gdyż klienci po prostu nie mogli powstrzymać się od ironicznych komentarzy.
Numer trzy. Ostatnio Apple zaprezentowało komputer, którego topowa konfiguracja kosztuje ponad ćwierć miliona złotych. W tej cenie można by kupić sobie ekskluzywne auto, czego najwidoczniej byli świadomi także projektanci Apple'a, ponieważ do komputera można opcjonalnie dokupić również kółka, żeby móc swobodnie go przemieszczać. Ich cena w Polsce to tylko niecałe dwa tysiące złotych, czyli w sumie wciąż tyle, za ile rzeczywiście można by kupić tu samochód. Numer dwa. Turecka armia już jest jedną z najpotężniejszych na świecie, a do końca tego roku mają dodatkowo zasilić dron wojskowy Songar wyposażony w karabin maszynowy. Zdalnie sterowany przez człowieka dron może strzelać do celów z odległości dziesięciu kilometrów i do tego przenosić aż dwieście sztuk amunicji. Największe wrażenie robi jednak jego dokładność, bo według producenta dron z dwustu metrów jest w stanie trafić nawet w piłeczkę do tenisa. Numer jeden. Kiedy żarty z weganów wchodzą za mocno. Pewna amerykańska restauracja rozwścieczyła środowisko wegan po tym, jak pewnej wegance z okazji urodzin zamiast kawałka tortu zaserwowała plasterek banana ze świeczką wetkniętą w środek. Jak komentują internauci, ale o co chodzi? Normalnego tortu przecież by nie zjadła, bo ma w sobie jajka oraz mleko. To szczyt bezczelności iść do regularnej restauracji, oczekiwać, że za darmo upieką dla ciebie urodzinowy wegański torcik, a jak nie, to poszczujesz ich w internecie. Okej, tym wegańskim jak lody z kostek lodu akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że nie przegapiliście poprzednich newsów tygodnia. W końcu zawsze staram się wybierać takie, które się nie przeterminowują. Wpadnijcie też na mój prywatny Instagram Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów, jak również mój drugi kanał na YouTubie, Chiński Express z gadżetami. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!